Piłkarzy Rakowa z Górnikiem Zabrze częstochowianie mieli dodatni bilans i chyba dlatego prowadzili otwartą grę z drużyną, która ostatnio strzeliła sześć goli swoim przeciwnikom. Trzynasta minuta meczu okazała się pechową. Błyskawiczna kontra Górnika, dokładne podanie Kuźby do Michała Probierza, strzelca bramki i prowadzenie Zabrzan jeden do zera. Utrata bramki rozsierdziła nieliczną grupę szalikowców Rakowa, którzy zapalili świece dymne w swoim sektorze. Była to zapowiedź późniejszych wydarzeń. Zespół Górnika, świetnie przygotowany do rundy wiosennej, bardzo groźnie kontratakuje. Dźwigała, Kuźba, Urban rozumieją się wspaniale. Dokładne podania w tempo stwarzają pole do popisu napastników. Również stałe fragmenty gry Zabrzanie mają dobrze opanowane. W czterdziestej minucie po rzucie wolnym egzekwowanym przez Mieczysława Agafona Marcin Kuźba głową skierował piłkę do bramki. Do przerwy utrzymał się rezultat dwa do zera dla Górnika. W przerwie sędzia pan Marczyk nakazał kibicom z Zabrza zdjęcie transparentów propagujących chamstwo. Konieczna była mediacja kapitana zespołu Dariusza Dźwigały. W pięćdziesiątej siódmej minucie faulowany Robert Wilk zarobił rzut wolny, który skutecznie wykorzystał kapitan Zabrzan Dariusz Dźwigała. Oto bramka ze stałego fragmentu gry. Częstochowianie tylko ambicje mogli przeciwstawić świetnie zorganizowanej obronie Górnika. Nie potrafili znaleźć się w dogodnej sytuacji strzeleckiej. Po takich akcjach następowały zwykle kontry Górnika. I w siedemdziesiątej trzeciej minucie Marcin Kuźba strzelił swoją drugą bramkę po znakomitym podaniu Darka Dźwigały. dziesięć minut później Kuźba mógł zdobyć trzeciego gola, ale trudno to zrobić na siedząco. W ostatniej minucie szansy na strzelenie honorowej bramki nie wykorzystał Bogdan Pikuta. Andrzej Bledzewski zachował czyste konto. Raków Górnik zero do czterech.